Pierwszy dzień Adwentu. Nieznany czas przyjścia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 24, wersety od 37 do 44. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu. Jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jednak będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie. Gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, o której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 24, wersety od 38 do 39. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Słowo do Ewangelii z Jestem Słowem. Powiadam wam, że nikt z was nie zna dnia ani godziny, kiedy przyjdę ponownie. Dlatego też nie zastanawiajcie się, kiedy to będzie, lecz żyjcie tak, jakby to miało się zdarzyć lada chwila. Zastanówcie się, czy jesteście gotowi, aby przejść na drugą stronę. Czy ciężar waszych ludzkich pragnień i obowiązków sprawia, że nie mielibyście siły wzbić się ku niebu? Zacznijcie przygotowywać wasze serca, bo jak nikt nie wie, kiedy ja przyjdę, tak też nikt z was nie wie, kiedy odejdziecie z tego świata. Niektórzy z was planują swoje życie na wiele lat do przodu, a powiadam wam, że nie znacie swojej przyszłości. Zatem nie traćcie czasu na rozmyślanie, co będzie kiedyś, lecz skupcie się na tym, co jest tu i teraz.
Kto wierzy we mnie i w głębi serca chce pójść za mną, a odkłada to na później, bo mówi, że ma jeszcze wiele innych obowiązków do wykonania, jest jak król schowany w swoim pałacu, który zajmuje się tylko jego wyglądem, zamiast służyć i zajmować się sprawami ludu. Król jest tak skupiony na tym, jak ma wyglądać jego pałac i otaczać się pięknem, że nawet nie ma czasu zastanowić się nad problemami jego ludu. Kiedy lud i inni doradcy go wzywają, aby zjawił się na spotkaniu i zarządził, co mają czynić w sprawie jego królestwa, on odpowiada, że teraz nie ma czasu, ponieważ musi zająć się wystrojem jadalni. Czy to nie jest żałosne? Czy to nie jest małostkowe, że król, którego powołaniem jest budować królestwo, zajmuje się takimi błahymi rzeczami i ciągle chce więcej? Tak samo jest często z wami. Jesteście dokładnie jak ten król. Wzywam was na spotkanie, ale wy zajmujecie się błahymi rzeczami i uważacie je za ważne, choć waszym powołaniem jest budowanie Królestwa Niebieskiego tu na ziemi. Zostawcie więc te rzeczy, nad którymi się teraz skupiacie i pójdźcie na spotkanie, a wtedy zobaczycie i usłyszycie problemy innych ludzi. Dobry król modli się, aby Pan dał mu światło umysłu, by wiedział, jak się ma opiekować ludem. Także wy się módlcie, aby wiedzieć, jak budować Królestwo Niebieskie. Dla każdego z was przyjdzie dzień, gdy nie będziecie mogli już nic zrobić, a wtedy ujrzycie prawdę, a prawda was oświeci i sami zobaczycie, czy dobrze wykorzystaliście czas tu na ziemi, czy też go zmarnowaliście. Kto odkłada służbę Bogu na jutro, ten odkłada szansę swojego zbawienia, a kto służy tu i teraz, ten jest gotowy, aby spotkać się ze mną. Kto więcej traci czasu na błahe rzeczy tu, na ziemi, ten więcej będzie musiał podnieść trudu, aby ujrzeć mego Ojca, który jest w niebie.